Dzień dobry, witam w 23. czwartym odcinku serii o rzeczach i przyrządach, przedmiotach codziennego użytkowania. Dzisiaj przedstawiam taki miks znowu jako szósty do słuchawek. Słuchawki takie komputerowe i telefoniczne do telefonu. I mikrofon. Tutaj tam mam takie multimedialne słuchawki z mikrofonem nauszne. Następnie mam takie słuchaweczki rozkładane na pałąku. Mogą służyć do muzyki. Tu mam mikrofon firmy Verbatim. Tu już mam słuchawki Logitecha z mikrofonem. Takie. Następne Tracer. Tu Samsunga do telefonu. Takie zwijane. I jeszcze takie tutaj kolejne LG. Tu takie jeszcze w opakowaniu. Używane, ale no nowe. Widać, że w woreczku i po prostu używane są. Do telefonu już Nokia kolejne. Jeszcze jedne do Siemensa. I kolejne do Nokii. Także to jest takim celem uzupełnienia. Zapraszam do poprzednich filmów, jak i przyszłych, bo u mnie zawsze coś nowego ze staroci. Tym samym dziękuję za oglądanie i subskrybować proszę. Kciuki w górę bądź w dół. No i komentarze, co tam sądzicie o takiej tematyce audio w sensie komputerowym i telefoniczno-muzycznym.
To tyle na dzisiaj. Dziękuję i do zobaczenia i usłyszenia.